Xardupo, wreszcie udało nam się wrócić z tych bagien. Zajęło to nam 2 miesiące. Bo debilu zapomniałeś otworzyć portalu w bagnie. Ciężko jest się wydostać z tak wciągającego szamba. Ledwo co nie utonęliśmy. Ale udało nam się zdobyć pierda wrzoda. Ma potężna moc i niezwykły zapach śmierci. Niestety skutkiem ubocznym było też zabranie wrzoda.
Musieli dobrze się zastanowić. Dla mnie jak starszy brat. Nigdy nie miałem starszego brata.
Zamknąć mordy, czytam moją ulubioną książkę o matkobabce, już 40. raz w tej minucie. Zaraz co? To ty, Gomezie, matko moja ksardupna. Przynieśliście ze sobą sikacza. Jeżeli nie nasika mi na moje regały, to może być moim przystojniaczkiem, bo ja sam nie umiem się podetrzeć. A dopo nie wystarczy. A ty, Iberionie, dlaczego na golasa biegasz, a nie w moim pięknym robie od Laresa czy tam Lobstera?
Sikają się ze strachu, <laughs> ale będzie fajnie. Normalnie zabijają ludzi bez mrugnięcia okiem, <laughs> ale fajnie.
Zebraliśmy się tutaj, ponieważ gdy was nie było, nauczyłem się nowego czaru przewidywania przyszłości. Jestem teraz Ali Sarduba. Nie zwracajcie uwagi na mój głos, po prostu to efekt uboczny tego czaru. Sam już nie wiem, czy zepsuł, czy naprawił, bo wcześniej brzmiałem jak wentylator. Nie zwracajcie uwagi na Dobo. On też jest przy stole, ale trochę dalej, bo się zesrał w gacie i próbuje to ukryć, to się boi. Ruszyć by mu z nogawki nie wyleciało. 2 miesiące tak stoi od imprezy. Ty pierwszy, Gomezie. Ciebie czeka złota rzeka, bogactwo, władza, majonez, wazelina i inne produkty hydrauliczne związane z walentynkami i różami. Na promocji. Ty, Iberionie. Ciebie czeka sraki rzeka. 4 stolce, 2 padolce, 8 jajek, jest ten Marek i inne przedmioty gospodarstwa zamkowego. Ale wyczuwam też w tobie nutkę czegoś złego o nazwie. Zapomniałem. Ty, sykaczu. Ciebie nic nie czeka i pies na ciebie szczeka. Łatwo z tobą i ogólnie przyszłości nie masz. Ty, Dobo. Ciebie czeka potężne generalstwo Gomeza. I ogólnie to fajne rzeczy, których to ja nie mam, bo mnie nie stać. I ponoć kiedyś się uruszysz, a to coś wypadnie ci z nogawki, jak my nie będziemy patrzyli. A ja będę starym dziadem na wieki wieków. Ha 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 ha.
Co tacy zdziwieni, nigdy nie widzieli, jak nekromanta zrzuca skorupę? To sprawia, że jestem zawsze taki piękny i młody. Ale jednocześnie stary. Zanim zareagujecie, zobaczcie, że mamy do czynienia z złodziejem ubrań. Ktoś próbuje nas zniszczyć, zniżając nam godność, ale ja się nie poddam, bo jej nie mam. Waszym drugim zadaniem jest zrobienie loda. Loda z magicznego lodowego sopla Lee w nowym obozie. A co wy myśleliście? No już do spania, bo musicie się wyspać po tych miesiącach. A niby dlaczego ja mam patrolować okolice? Już nawet zapomniałem, co ten złodziej ukradł. Dobra, idę się położyć.
Tikacz, jesteś tam?
Śpię, a co?
Słuchaj, to ja ukradłem im te ubrania. Im mniejszą będą mieli zbroję, tym większa szansa, że ktoś zdechnie.
O mistrzu, jaki ty jesteś genialny, ale myślałem, że będziecie współpracowywać.
A wtedy ja ucieknę i zajmę się swoimi sprawami. Podrzucę mu moją szatę i będzie na niego.
Może i jestem stary, ale uwierzcie, że nie zasypiam tak wcześnie. Mówcie ciszej, bo mam bardzo słaby słuch i nie słyszałem nic o planie zdrady. Ale mówcie tak cicho, by mnie nie obudzić.
Co się stało? Pali się czy co?
Dlaczego ukradłeś nam wszystkim ciuchy i doprowadziłeś do załamania psychicznego i godnościowego?
A po co miałbym kraść mu szatę, którą obsrał z każdej strony?
A no rzeczywiście, po co miałby to robić? Dobra, idźcie już, bo mnie strasznie wkurzacie, pora wreszcie na przygodę.
Gomezie, poczekaj, nie wchodź jeszcze do portalu. Twoja szata leżała pod wieżą, tak jak miecz prawdy.
Poczekaj. A no więc tak teraz wygląda nowy obóz. Strasznie zimno. Idę się dopytać tutejszych, gdzie jest Sopel.
Coś dziwnie świta mi to miejsce. Tak jakbym ostatnio tutaj był. Dokładnie w tym domku na wzgórzu. Przypomina mi się tam zapach pierożków. Dobra, idę to sprawdzić, a ty dalej pytaj tych tutejszych.
Łomatulu, dawać kompocik. Potrzebuję kompociku. Pragnę kompociku. Kompocik mebelowet. Chcę kompocik. Jeżeli nie dostanę mojego ukochanego kompociku, to chyba zapłaczę się na śmierć. Gomezinku, daj mi kompocik, proszę. Ło, tego mi było trzeba. Uważaj, Gomezie, jakaś małpa mnie tu złapała i zatargała.
Jak śmiesz mnie tak nazywać, jestem Gorn nazywany gorylem kopalni, a nie małpą.
Zobacz, kochaniutki, tam stoi Beliar.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ha, wiedziałam, że to ty, demonie.
Dobra stara babo, nie ciesz się tak, bo właśnie ciebie porwałem i twojego wnuczka też porwę.
Co ty odwalasz? Uspokój się. Gomez to mój best friend forever. Dobra, słuchajcie, dowiedziałem się, gdzie jest Sopel. Musimy udać się tam jak najszybciej.
Dobra drużyna, jesteśmy. Pora zakończyć tą przygodę. Cor gorąco Jajonix, stawaj obok sopla i roztapiaj go. A ja będę łapał krople do butelki.
Rusz dupę.
Chyba coś jest nie tak, bo lód się nie topi.
Ło kurde, ale fajne jaja. Aż mi się romans z Xardasem przypomniał.
Kto śmie tykać me jaja?
Ło, jaki przystojniak z ciebie. Jak masz na imię?
Mam na imię Bartek, brat Borysa od strony matki ciotecznej.
O Bartku, ale masz skrzydełka. Kropka i te łuski, i te piękne oczy, i te piękne piękności, i te piękne czoło na kilometr.
Ale wy jesteście mili, zsuńcie się, to wam stopię tego lodowca.
Udało się, mam pełną butelkę. Teraz tylko musimy wrócić szybciej niż 2 miesiące.
Słodziaczku, nie uciekaj od nas. Daj mi swój numer, proszę.
Spokojnie, piękna damo, zapraszam na mój grzbiet, przetransportuję was.